Siemano, dzisiaj będziemy karmić kątnika, którego złapałem w ostatnim filmie. Znaczy nie na filmie, ale wam pokazywałem, jak robię pojemnik. Musiałem go przenieść z tamtego tu, no bo z tamtego, gdy się tylko delikatnie uchyliło, to zwiewał. I w ogóle on pojemnik leżał tu, ten otworzyłem, on biegł, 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 wpadł do szuflady, tam z tyłu mam taką dziurę w szufladzie, wylazł nią i tam za komodem siedział, no i się go nie dało złapać. I teraz postaramy się go nakarmić. Bo nie wiem, czy zje takiego świerszcza drugiego dnia, ale no oby. O. O. Będzie go jadł, będzie go jadł. Tylko świerszcz dał znak życia, bo widzimy, jak tylko przytrzymał tymi nogami. Tylko świerszcz teraz rusza nie będzie bardzo chciał. Zróbmy zbliżenie na jego. No. Widzimy jego oczka, rozmazało się. Nie chcę coś ostrości złapać. No. Ja wiem, yy, poczekajcie, dotknę świer-, dotknę go albo... Okej. O. Czy on, co on zęby pokazuje? No nie wiem, bo coś tak... Czekajcie. No. Nie, agresorek. O, o. Nie wiem. Przykrywam to. Pewnie zaraz go złapię. I nie wiem, czy widzieliście, no na pewno nie widzieliście na moim kanale, ale wam pokażę mojego psa. Właśnie jest ze mną w pokoju. Tak. To jest mój piesek. To jest Baksiu. Fox Terrier szorstka włosy. Zrobię o nim film tam kiedyś. Yy, będę robił o nim yy, film. Ale teraz nie będę o, o nim dużo mówił. Yy, no. Nie nagramy chyba jakiegoś dobrego karmionka. Yy, takie. Wy. Czekajcie.
No. Dobra. On sobie to zje, bo ja wiem. On sobie zawsze tak robi. Znaczy no, podejrzewam, no bo jeszcze go nie karmiłem. Y, a więc y, dobra. Odkładam. Biorę klif. Kładę ją tu. Patrzcie w ogóle, jak ta trzykrotka zmutowała normalnie. Ja wam coś pokażę. To jest trzykrotka, która zmutowała. Nie wiem, chyba od tego światła L E D owego. Ale patrzcie na tą trzykrotkę. Ona jest jak moja, większa od mojej dłoni jest ta trzykrotka. No tak. Tutaj ona jest. Patrzcie, jak zmutowała ta trzykrotka. No i dobrze. <laughs> W ogóle będzie, zaraz będzie miała, będzie gdzieś taka i z terrarium mi wyrośnie. No, tak podejrzewam już, no bo już jest gigantyczna, ma z dwadzieścia centymetrów ta trzykrotka. Okej. Gekonów nie zobaczyłem, no bo się pochowały. A więc to, w dzisiejszym filmie to na tyle. Trzymajcie się. Na razie.